Obchody Dnia Edukacji Narodowej odbyły się na terenie Zespołu Szkół imienia Wincentego Witosa w Jasieńcu. W uroczystościach wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych, dyrektorzy szkół, uczniowie oraz licznie zaproszeni goście. W trakcie uroczystej akademii zasłużeni nauczyciele otrzymali nagrody i wyróżnienia.
Spotykamy się tu dziś z okazji Dnia Edukacji Narodowej, żebyśmy mogli chwilkę porozmawiać, żebyśmy mogli my jako samorządowcy podziękować, podziękować Wam za trud, jaki wkładacie w naukę, w wychowanie naszego społeczeństwa, naszych dzieci, młodzieży w naszych placówkach, szkołach. Z tego miejsca w imieniu własnym i samorządu powiatu grójeckiego składam najserdeczniejsze podziękowania. Wszystkiego dobrego.